Hejka, witajcie na moim kanale z strony Maczix, a w dzisiejszym odcinku będziemy grać w Fightman Simulator. I przed rozpoczęciem odcinka zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem i lecimy do oglądania. No wy lecicie do oglądania oczywiście. Dzisiaj se omówimy update, czego wczoraj nie nagrałem. Tak, urywek tylko dałem z live'a, więc dzisiaj se omówimy calutki update'cik. Mam nowe konto, więc muszę teraz odejść. Muszę sobie teraz od nowa wbić, więc no. Lecimy. Dobra. Okej, dobra. Sorry, że tak, ale na filmie. Ale no. I teraz najlepiej wbijać se te kojniki takie. Te takie kojniki, znaczy no, te no. Na Szyby Power. Używać. Pap. Więc dobra. Omówimy sobie, zaraz sobie pozbieram te prezenty. Czekaj. Nie mogę używać, wait. Dobra, trzy wezmę naraz. Rebirtha mogę zrobić, ale nie Rebirtha, ale nie chcę go robić, bo stracę. Dobra, lecimy. W ogóle update jest kozacki pod względem tej całej wytrzymałości serwerów i też widoczności tych wszystkich rzeczy. No, bardzo fajne. Kozacko. Zaraz otworzymy od troszkę egów. Będziemy kończyć ten odcinek. Tak, bo to musi być taki króciutki, żeby mieć też co mieć wrzucone na YouTube'a. Subujcie kanał z dzwoneczkiem oczywiście, już wam przypominam. Przypominam wam. Łapka w górę, subskrypcja i like. Więc no, teraz lecimy może potwierać te prezenty. Mam bie, nie wbije się tak. Dobra, lecimy. Pam, pam, pam. Update jest kozacki, takie 8 na 10. Bo tam coś bym jeszcze to poprawił, nie? Ale i bym trady dodał. No nie wiem, czy jeszcze dodadzą jeszcze. Christmas Dragona bym chciał sobie. Albo tego epika chociaż. Czy będzie coś, będzie coś? Nie gadaj, że same te będę dropić.
Może chociaż jakiś... No, widzę, że rary nam żaden nie dropi. Dobra. Przerabiamy sobie jeszcze przed końcem odcinka. Może jeszcze jeden. Mogę zrobić toksika, mogę zrobić toksika, mogę zrobić toksika. Equibest. Tak, tak, to jest to. Golden. Equibest. I mamy peciki. Dobra. Więc kończymy dzisiejszy odcinek. Zostawcie suba, łapkę w górę i miłego końca weekendu. Nara.